W polskim systemie prawnym stan na ten moment nie ma czegoś takiego jak uprawnienia do prowadzenia zajęć T U S. Nasze uprawnienia to nasz zawód, który wykonujemy i miejsce pracy, w którym pracujemy. Szkolenie ma wyposażyć Państwa w wiedzę i umiejętności i taki jest nasz cel. Natomiast kwalifikacje będą zależne od miejsca, w którym pracujecie. W szkole dyrekcja może wymagać od Państwa szkolenia T U S lub nie mieć takich wymogów. Jeżeli będziecie Państwo prowadzić je w ramach zajęć rewalidacyjnych, będą wymagane kompe-, kwalifikacje niezbędne do prowadzenia rewalidacji. Natomiast w placówkach prywatnych bardzo często te kwalifikacje będą inne. Także to, co różnicuje, to najczęściej wymagania pracodawcy i rodzaj zajęć, w jakich będzie ten T U S prowadzony. Do pomocy psychologiczno-pedagogicznej będą potrzebne inne kwalifikacje, a do rewalidacji inne. Formalnie nie ma żadnego przepisu, który definiuje, kim jest bądź kim nie jest trener T U S, natomiast szkolenia pozwalają Państwu mieć narzędzia i w wielu miejscach pracy są one mile widziane, ponieważ potwierdzają, że wiecie Państwo, jak takie zajęcia prowadzić.